Ta kobieta chyba oszalała, bo rzuca w samochody szklanymi butelkami, powodując ich uszkodzenie. Artykuł dwieście osiemdziesiąty ósmy paragraf pierwszy mówi, że kto cudzą rzecz niszczy, uszkadza lub czyni niezdatną do użytku, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Nagranie z kamerki jednego z rowerzystów jest bardzo niepokojące. Ten rowerzysta przed nami jedzie idealnie, środkiem jezdni, gdzie powinien trzymać się bardziej prawej strony. Autobus go wyprzedzający jednak popełnia ogromne wykroczenie, bo uderza w tego kolarza, a ten spada z rowera i ląduje na ziemi. Winny w tej sytuacji oczywiście jest kierowca autobusu. Kierowcy w B M W często dopuszczają się chamstwa na drodze. Ten kierowca postanawia zaoszczędzić parę sekund czasu, chamsko wyprzedzając. Także samochód, którego wyprzedzał, musiał aż przyhamować, bo panicz mu wjechał przed maskę. Naprawdę nie wiem, dokąd się śpieszył, ale śpieszy się już do niego list z mandatem do zapłacenia. Tym razem nie przeszło mu to płazem i dobrze może to go czegoś nauczy. Kierowca, którego zobaczycie przez chwilę po lewej stronie, w złych warunkach pogodowych, na śliskiej nawierzchni, przy dużej prędkości, jedzie pod prąd i przez pasy. Pewnie sobie pomyślicie, że to nie jest duże wykroczenie, ale niestety jest bardzo duże. Za samo wyprzedzanie na pasach można otrzymać do półtora tysiąca złotych mandatu i piętnaście punktów karnych. Zobaczcie, co zrobił ten kierowca. Zamontował koło motoroweru do ciężarówki. Chyba wszyscy wiemy, jak bardzo jest to głupie. Niewiarygodne jednak jest to, że mimo tego wyprzedza on inny samochód i jedzie, jakby nigdy nic się nie stało. Możliwe, że dla niego to normalka. No albo po prostu nie miał zapasowego koła. No cóż, pomysł kreatywny, ale raczej mało bezpieczny. Wyścigi ślimaków to na drogach szybkiego ruchu niestety codzienne zjawisko. Lewy pas to nie jest kółko różańcowe. Na drodze przede wszystkim nie jesteśmy sami i swoim działaniem nie możemy utrudniać innym poruszania się. Jednakże jeśli już mamy parcie na szkło, to chociaż upewnijmy się, że nic za nami nie jedzie. O ile ta sytuacja nie jest jakaś chamska, to jednak warto po prostu stosować się do tych zasad. Ta akcja może was rozbawić. Kierowca jedzie z otwartymi drzwiami swojego małego dostawczaka. No i na razie nie dzieje się nic ciekawego, bo razem z autorem nagrania przejeżdżają przez skrzyżowanie, a sam kierowca przed nami nie jest świadom chyba otwartych drzwi swojego pojazdu. Jednakże tuż po przejechaniu skrzyżowania z dostawczaka wypadają nagle dwa kartony kartofli i nagle kierowca ten się orientuje, że coś jest nie tak. Zastanawia mnie tylko jedno. Jakim cudem nie usłyszał wiatru, który przy tej prędkości wlatywał przez otwarte drzwi samochodu? Nie zdziwicie się chyba, jeśli powiem, że to nagranie pochodzi z Polski, Księciunio przechodzący przez drogę nie zauważył nadjeżdżającego tramwaju i ten musiał się zatrzymać. No ale jedno trzeba temu panu przyznać, potrafi okazać szacunek za to, że tramwaj się zatrzymał specjalnie dla niego, choć powinno być odwrotnie. Rondo to skrzyżowanie proste jak budowa cepa. Nie wymaga żadnych umiejętności poznawczych. Wystarczy trzymać się wydzielonego pasu i ustąpić pierwszeństwa innym pojazdom. Jednakże ten kierowca albo chamsko się wcina, albo nie rozumie, jak działa rondo i że nie miał pierwszeństwa. Za takie przewinienie trzysta pięćdziesiąt złotych i sześć punktów karnych jasno by uświadomiło, jak się trzeba poruszać. Ten kierowca ostro popłynął. Wskazuje, że chce skręcić w lewo, ale niestety zbyt wcześnie skręcił i na jego nieszczęście jedzie właśnie pod prąd. Szczerze mówiąc, nie jest to chamski ruch. Jestem raczej pewien, że się po prostu zagapił i skręcił tam, gdzie nie powinien. No oczywiście to go nie usprawiedliwia, ale raczej na długo zapamięta tą sytuację. Nie wiem dlaczego, ale ten kierowca założył koła od karocy do swojego samochodu i znalazł się w rowie. Napiszcie w komentarzach, dlaczego według was założył on takie koła do samochodu? Zgadnijcie, jaki mandat należy się temu kierowcy. Podpowiem wam tutaj, jakie wykroczenia popełnił ten kierowca. Wyprzedzanie na podwójnej ciągłej, wyprzedzanie na pasach oraz przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym. No mandat byłby tutaj naprawdę pokaźny, a punktów na konto kierowcy wskoczyłoby całkiem sporo. Więc zadajcie sobie pytanie, czy warto się tak śpieszyć? Ten kierowca B M W zachował się chamsko, ale jednocześnie pomysłowo. Używając swojego nowoczesnego samochodu jest w stanie otwierać zdalnie bagażnik, gdzie zamieścił kartkę ze środkowym palcem. To nagranie przedstawia nam, jak autor dojeżdża do skrzyżowania równorzędnego. Wszyscy dobrze wiemy, jak takie skrzyżowanie działa. Kierowca czarnego Mercedesa z kolei jednak tego nie wie i myśli, że ma pierwszeństwo. Niestety bardzo się myli, bo pierwszeństwo ma autor nagrania. Nie jest to jakieś duże przewinienie, bo grozi za nie tylko trzysta pięćdziesiąt złotych oraz sześć punktów karnych. Najwidoczniej go na to stać. To nagranie z kamerki roweru bądź hulajnogi. Samochód dojeżdżający do skrzyżowania nie orientuje się, czy ktoś właśnie jedzie ścieżką rowerową i zatrzymuje się na pasach, a powinien znaleźć się przed pasami. Pierwszeństwo w tej sytuacji mają oczywiście piesi oraz rowerzyści. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja nauczy kierowcę, aby więcej tak nie postępował. Kierowca prowadzący ten samochód nie spodziewał się raczej, że podczas normalnej jazdy spotka się za chwilę z samochodami na drodze, które wyznaczają własne zasady. No bo jak inaczej wyjaśnić to, że Audi jedzie pod prąd, a za tym Audi jeszcze kolejne samochody.
No mam podejrzenia, że nie zrobili tego świadomie, bo pewnie są w szoku i nie wiedzą jeszcze, że muszą cofnąć. Jednak po chwili pełna kulturka i cofają. Widać, że chyba zrozumieli swój błąd. Gorzej jakby stali w miejscu i się jeszcze wykłócali. No ale wszystko kończy się dobrze i szczęśliwie. Podczas rutynowej kontroli szeryf podchodzi do sportowego samochodu, prosząc kierowcę o wyjście z pojazdu. Jednakże szeryf nie przewidział, że samochód otwiera drzwi do góry. I reszty już nie muszę mówić. Kierowca, którego za moment zobaczycie, ewidentnie chyba pierwszy raz musiał wjechać na drogę szybkiego ruchu. Miał pięćdziesiąt procent szans, że wjedzie na prawidłowy pas, jak widać, źle obstawił i właśnie jedzie pod prąd. I co najlepsze, nie zamierza zawrócić, tylko dalej jedzie, co jest o wiele gorsze, bo mógłby mieć zderzenie z innymi uczestnikami ruchu drogowego. Mandat za takie przewinienie to dwa tysiące złotych i sześć punktów karnych. Na tym filmie koło wypada z białego samochodu i uderza w samochód po lewej stronie, który podskakuje do góry i dachuje. Sytuacja niestety tragiczna w skutkach. Ułamki sekund tutaj decydowały i nie było możliwe podjęcie żadnych działań. Takiego chamskiego szeryfa już dawno nie widziałem. Ten kierowca przed nami w chamski sposób zajeżdża drogę autorowi nagrania. Jak widzicie, niewiele brakowało od kolizji. Dobrze, że autor nagrania szybko zareagował. Kara za szeryfowanie powinna być znacznie wyższa, aby takie przypadki jak ten nie pojawiały się na polskich drogach. Zobaczcie w spowolnieniu, jak blisko tutaj było do niepotrzebnej kolizji.